Kontakt z wrogiem! Raz, raz, raz! Naprzód! Zbliżam się do celu! Dostał! Walczy dalej! Kontakt z wrogiem! Walka pozycyjna! Przycisnę go!
Okej, platforma jest nasza. Możesz nią polecieć choćby do Tokio.
A może tak zrobię. Dobra robota. Okej, teraz moja kolej. Widzisz to? Kompletny chaos, nawet w Daksie. Tak, Wi, możesz tamtędy uciec. Dookoła jest parę mniejszych budynków. Wrócisz po nich na dół. Wi, pośpiesz się lepiej. Arasaka ściąga tu jakąś afałkę.
Bokiem, kurwa, bokiem!
Udało się.
Świetna robota, Wi.
Okej, co teraz?
Teraz musimy usunąć się w cień i uzbroić w cierpliwość. Skontaktuję się z tobą tuż przed paradą. Do tego czasu postaraj się nie pakować w żadne kłopoty.
Hmm, tak jakbym już się nie wpakował.
Uciekaj! Dobrze ci radzę! To jest... Trafiłem, kurwę!
Szukasz kłopotów?
Cześć. Widziałeś wyniki otwarcia? Mamy przebój.
No to gratuluję.
Byłeś świetny. A, zapomnij, że po tobie jechałam. Forsa wpłynie niedługo na konto. Ze sporą premią. Trzymaj się.
Yy, mogę jakoś pomóc?
Młodo wyglądasz jak na Reapera.
Mm, to problem?
Zależy. Jeśli znasz się na swojej robocie, to nie.
Przepracowałem dziesięć lat w More Technologies w dziale R and D. Mam nadzieję, że to cię satysfakcjonuje.
A czemu odszedłeś z Moore Technologies, jeśli wolno wiedzieć? Brzmi jak dobrze płatna fucha.
Ta, kasa była ekstra. Tylko spać nie mogłem. Widzisz, Moore specjalizuje się w głębokich ingerencjach. Tytanowe czaszki, wymiana kręgosłupa. To wyjątkowo trudna działka. Nim opracuje się nowy, bezpieczny wszczep, mija sporo czasu. Ginie sporo ludzi. Naprawdę sporo.
Chcę, żebyś mi coś wszczepił.
Pewnie, rozgość się i działamy.
Parada wkrótce się zacznie. Będę na ciebie czekać tam, gdzie poprzednio.
Przy straganach. No, tylko nie pakuj się w kłopoty.
A ty gdzie się pchasz? Chcesz wejść, to zapłać.
A co za miejsce?
Nie wiesz, to nie powinno cię tu być.
Weź mi zejdź z drogi.
A ty co? Myślisz, że taki jesteś twardziel? Że ci wszystko wolno?
Ja nie myślę, ja wiem. Odsuń się, ale już.
A idź, kurwa. A ty tu kurwa czego?
To klub pięściarski, tak?
Nie, informacja turystyczna. Weź stąd wypierdalaj, bo zaraz będziesz zęby zbierać.
Mam tu ustawioną walkę.
Ty, ciekawe.
Co ciekawe.
Ciekawe, co z ciebie zostanie.
No? Kto następny? Nie ma chętnych?
Mam tu ustawioną walkę.
Ciekawe, pierwszy raz cię widzę na oczy. Jesteś tu nowy?
Można tak powiedzieć.
To uważaj na siebie. Nie lubią tu obcych. Jedno złe spojrzenie i lądujesz na ulicy z połamanymi nogami. Ale jeśli ze mną wygrasz, powiem komu trzeba, że jesteś okej. Wtedy będziesz mógł korzystać ze sprzętu, umówić się z trenerem i takie tam.
Miło z twojej strony. Dzięki.
Na razie nie ma za co. Tak jak powiedziałam, najpierw musisz ze mną wygrać, a ja do tej pory nie przegrałam ani jednej walki.
A, a, impreza zamknięta. To teren tylko dla ziomeczków.
A co z kasą? Nie zakładamy się?
Nie. Kiedy w grę wchodzą pieniądze, zawsze są jakieś lewe akcje. A ja po prostu lubię się bić.
Ten trener dobry jest?
Gość nazywa się Logan Garcia. Swego czasu był najlepszym bokserem w mieście. Kto wie, może nawet w całych Stanach.
Nie przesadzasz, aby?
Zobaczysz go w akcji, to zrozumiesz.
Nie przegrałaś żadnej walki, mówisz. Cóż, zawsze jest ten pierwszy raz.
<laughs> Obawiam się, że czeka cię zawód. Chodź. Co tam masz pod skórą? Jakiś dobry sprzęt? Rotory? Filtry sensoryczne? Podrasowany rdzeń?
Zaraz się przekonasz.
<laughs> W sumie racja. To co, zaczynamy?
Mhm, zaczynamy.
Powodzenia. Przyda ci się.
Co tu się odpierdala?
Ach, poddaję się, poddaję! Aaa, ja pierdolę!
Ej, ej, spokojnie.
Jakie spokojnie, jakie spokojnie! Aaaa! Och, sorry, ja...
Nie masz wprawy w przegrywaniu, wiem.
Mhm. Nie mam zamiaru jej nabierać. Słuchaj, ja na dzisiaj kończę. Ale dam najpierw znać, żeby nikt ci nie robił problemów. Czuj się jak u siebie.
Ej, tylko się teraz nie przechwalaj, dobra? Bo nie ręczę za siebie.
Fajny klub tu macie.
No, fajny. Tośmy sobie pogadali. Masz jakiś interes, to mów, a jak nie, to wypierdalaj.
Delamain?
Wirus w rdzeniu uszkodzony.
Myślisz, że wytrzyma obciążenie?
Kogo to obchodzi? Parada zaraz się zacznie.
Mm, też chcę to zobaczyć.
Mhm, w samą porę.
Takemura. Świetnie wyglądasz.
Tak, a czuję się nie najlepiej. Spróbowałem lokalnego hamburgera.
I jak smakował?
Zapytaj ludzi na dole. Parada wkrótce się zacznie. Naniosłem małe poprawki na dane od Wakako. Najlepiej sam zobacz, na czym stoimy. Po pierwsze, ten malware działa i to lepiej niż się spodziewałem. Mamy oczy i uszy w pomieszczeniu ochrony. Zerknąłem na monitoring. Zlokalizowałem gniazda snajperów. Strzelców jest trzech. Musisz unieszkodliwić każdego z nich, zanim oni unieszkodliwią mnie. Widzisz, można się do nich dostać na kilka sposobów. Pierwszy jest blisko, nie stanowi problemu. Gorzej z drugim, będziesz musiał się trochę powspinać.
Zostaje trzeci, przyczaił się na pomoście technicznym nad ulicą. My jesteśmy tutaj, a platforma Hanako-samy zatrzyma się tu, blisko wyjścia ewakuacyjnego, z którego skorzystamy po wszystkim. Z tych punktów będziesz mieć świetny widok na paradę. Ale uważaj, snajperzy będą mieć jeszcze lepszy. Zwrócisz czymś ich uwagę. Banki, po złodzieje. Brzmi niebezpiecznie? Ja muszę wskoczyć na platformę, dostać się do środka przez okno i stanąć twarzą w twarz z Hanako-samą. Tego ostatniego boję się chyba najbardziej. Wszystko jasne? Jesteś gotowy?
Poczekaj, gdyby się nie udało, mamy jakiś plan awaryjny?
Zastanów się. Zostałem oskarżony o zdradę Arasaki. Za chwilę spróbuję dostać się do siostry C E O. Powiem bez ogródek. Nie przewiduję żadnych planów awaryjnych. Ten musi się udać.
Okej, jestem gotowy. Pytanie, czy ty jesteś?
Przecież opracowałem ten plan.
I wciąż uparcie pomijasz w nim swojego kumpla Odę.
Oda to człowiek honoru. Nie podniesie na mnie ręki.
Do momentu, w którym nie spadniesz Hanako na kark.
To prawda. No w takich momentach honor schodzi na drugi plan, zwycięża instynkt i szybkość.
No i?
Więc mam nadzieję, że wciąż jestem od niego szybszy.
Uważaj na siebie.